A kogo z, ameryk- z amerykańskiego showbiznesu mogłabyś nazwać swoim znajomym? Albo z kim się tam kumplujesz?
No wiesz, w Miami to wszyscy się kumplujemy, wszyscy chodzimy.
No dobra, no to dawaj, dawaj, dawaj.
No teraz jak byłam dwa miesiące w Miami, to była taka sytuacja, że byliśmy w restauracji, siedzimy na przykład z, z, z Jonathanem i nagle przychodzi Cuba Gooding junior ze swoją dziewczyną, która jest byłą żoną Roberta, syna Roberta De Niro i tak nagle siedzimy i się śmiejemy i pijemy tequilę i zamknięta restauracja i wiesz, no to tak, tak się dzieje po prostu.
No.
Mm. Czy się wszyscy przyjaźnimy tak, że dzwonimy do siebie codziennie? Nie, ale wszyscy się znamy, przybijamy sobie piątki, siadamy e, i no dużo <laughs> jest. Ja nie lubię się tak chwalić, bo dla mnie to nie jest wyznacznik, kogo znam.
No dobra, a kto cię chciał poderwać z tamtego showbiznesu? Może jakiś taki facet z topu? Może się do ciebie uśmiechał?
E, Leo. Leonardo DiCaprio.
Który? Wow. I co się stało?
To był, to był, to był e, taki epizod w moim życiu, że
Mogłaś na Titanica lecieć.
że, <laughs> że myślałam, że polecę na Titanica, a ja mu powiedziałam Jack, goodbye! <laughs> Nic nie dostał, bo byłam zakochana w Cedryku, a on próbował mnie odbić.
Dlaczego?
I dosłownie próbował.
Boże. Jak?
Latał za mną wszędzie, nawet pojawił się na jednym z moich pokazów charytatywnych i wykupił stolik w pierwszym rzędzie i siedział i krzyczał Go Sandra.
No.
I um, byłam na jego urodzinach, ale złożyć mu <laughs> życzenia, bo cała impreza była, ale nic nigdy między nami nie było. Bo byłam na maksa głupio, ślepo zakochana w Cedryku, który mnie traktował tragicznie.
Żału, żałujesz tego?
Nie żałuję, bo wszystko się dzieje po coś. Poza tym nie był on wtedy najbardziej atrakcyjną osobą i co, tylko bo jest Leonardo DiCaprio, to mam iść? No chyba was pogrzało.
Ja bym poszedł.
On wtedy był... <laughs> Ty jesteś... <laughs> Nie nazwę cię tym słowem. Um, on był wtedy po roli e, tego filmu Zmora, jak to się mówi po polsku?
Liczy się wnętrze. Zmora. Liczy się wnętrze. Nie miał pięknego wnętrza?
On był taki wtedy i...
No dobra, no ale to jest z zewnątrz.
Nie! No weź, bez przesady.
A dobrze wam się rozmawiało?
Super, najmądrzejsza osoba, jaką poznałam w showbiznesie. Mądrzejsza od ciebie. <laughs> Nie, naprawdę. Leo jest, Leo jest, Leo jest bardzo inteligentną osobą i bardzo dużo robi dla tego świata.
Koniec tych zgryźliwości, Sandy.
No nie tylko gada.
Żałuję, że wam się nie udało.
Czego żałujesz? Ty żałujesz?
No.
Nie. Spoko.